W sobotę na Łazienkowskiej legionistów mieli straszyć powołani na towarzyskie mecze z Finlandią, Serbią i Hiszpanią bełchatowianie Dawid Nowak i Mateusz Cetnarski. Także w Legii selekcjoner Franciszek Smuda znalazł kandydata do gry w reprezentacji Polski, Macieja Rybusa. Jednak żaden z kadrowiczów w stolicy nie zachwycił. Główne role odegrali inni piłkarze, ale po kolei. Przed meczem odbyła się miła uroczystość, bo w nagrodę za rozegranie 100 meczów w lidze w barwach Legii uhonorowano Tomasza Jarzębowskiego. Uhonorowano i posadzono na ławce rezerwowych. A to już taktyki obu zespołów w porównaniu z meczem z Lechią w Bełchatowie w podstawowej jedenastce zabrakło Tosika i Korzyma, a zastąpili ich Poźniak i Zakrzewski. Korzym nie mógł zagrać, ponieważ jest wypożyczony z Legii do Bełchatowa. W zespole gospodarzy nastąpiło aż 5 zmian w porównaniu z meczem z Polonią Warszawa. Ze względu na urazy nie mogli zagrać Czoto i Kumbew, a Smoliński, Jarzębowski i Kiełbowicz rozpoczęli mecz na ławce rezerwowych. Legia przystąpiła do spotkania po 3 porażkach z rzędu. Podopieczni Stefana Białasa nie potrafili strzelić gola przez 300 minut. Aż wreszcie w 20 minucie spotkania z Bełchatowem udało się. Kapitalna asysta Marcina Mięciela i bramka Macieja Iwańskiego. Legia prowadziła zatem 1-0, chociaż mina Stefana Białasa wcale na to nie wskazywała. Strzelec bramki chętnie podzielił się sławą z asystującym przy golu Mięcielem.
Jeżeli chodzi o Marcina, to zagrałby mi troszeczkę lżej, troszeczkę silniej, na pewno bym tak nie uderzył.
Wkrótce potem Legia mogła podwyższyć wynik spotkania. Wprawdzie to podanie Radowicza nie dotarło jeszcze do adresata, ale później dośrodkowanie Rzeźniczaka, piętka Iwańskiego i mocne uderzenie Macieja Rybusa. Po jego strzale piłka odbiła się jednak od zewnętrznej części słupka. I raz jeszcze spryt bardzo aktywnego w tym spotkaniu Iwańskiego i bomba Rybusa. W pierwszej połowie bełchatowianie nie mieli szczęścia do decyzji arbitra liniowego, bo wydawało się, że w tej sytuacji Zbigniew Zakrzewski wcale na spalonym nie był. Oto moment podania, wyskakuje zza pleców obrońców rywali Zakrzewski i sędzia odgwizduje spalonego.
A to jeszcze jedna dogodna okazja dla zespołu trenera Stefana Białasa, niewykorzystana przez Iwańskiego. Do przerwy zatem Legia prowadziła 1-0 i stwarzała kolejne okazje. Mogła prowadzić różnicą dwóch, a nawet trzech goli. Radowicz i nieczysto uderzona piłka przez Serba nie opuściła nawet boiska. GKS PGE Bełchatów to taki łącznik pomiędzy grupą walczącą o europejskie puchary, a ligowymi średniakami. Za słaby na Europę, za silny, by mieć choćby najmniejsze problemy z utrzymaniem w Ekstraklasie. Tego dnia kilka razy bełchatowianie postraszyli walczących o Ligę Europejską legionistów. Oto jedna z tych sytuacji. Kapitalna akcja Janusa, podanie do Zakrzewskiego i Jan Mucha rozgrywający swoje ostatnie ligowe spotkanie przed opuszczeniem Łazienkowskiej, przed przeprowadzką do Evertonu kapituluje. Janus obtańcował Marcina Komorowskiego, wyłożył piłkę Zakrzewskiemu, a futbolówka po koźle wpadła do siatki. Było zatem 1-1, ale wkrótce Legia znów mogła prowadzić, ale nie popisał się w tej sytuacji Sebastian Szałachowski. Dobre podanie Mięciela i jeszcze lepsza interwencja Łukasza Sapeli. Legia przeważała, stwarzała kolejne bramkowe okazje, ale bramki zdobyć nie potrafiła. Sebastian Szałachowski i piłka w rękach Sapeli. Ofensywnie nastawieni legioniści atakowali non-stop. Znali bowiem rezultat z Kielc, wiedzieli, że Korona pomaga im w walce o Ligę Europejską, no ale marnowali naprawdę dogodne okazje. Marcin Mięciel sam na sam z Sapelą i lepszy od legionisty bramkarz GKS-u PGE Bełchatów. Szybszy Mięciel od obrońców, ale nieskuteczny. A to jeden z kontrataków Bełchatowian. Kapitalne, prostopadłe podanie Bociana do Bartosiaka i niemal z zerowego kąta rezerwowy Bełchatowa strzela gola na 2-1 dla gości. Tę akcję przeprowadzili dwaj rezerwowi drużyny trenera Ulatowskiego, a wykończył ją 19-letni Bartłomiej Bartosiak. To była 81. minuta spotkania.
Dojrzałość Bartosiaka, mądre, kapitalne podanie Bociana. Mucha próbował zagarnąć piłkę nogą, nie udało się, nie zdążył także z interwencją Wojciech Wszala. A to już faul strzelca bramki na Iwańskim, to 83. minuta spotkania. Iwański i 2-2. Drugi mecz Iwańskiego w tym sezonie przeciwko GKS-owi PGE Bełchatów i trzecia bramka tego zawodnika. W sumie Iwański w tym sezonie w lidze strzelił 7 bramek, a tak strzelał gola z rzutu wolnego Bełchatowowi w rundzie jesiennej. Wówczas Legia wygrała w Bełchatowie 1-0. Wracamy na Łazienkowską, remis 2-2. Marcin Komorowski, dośrodkowanie, Mięciel i piłka w rękach bramkarza Sapeli. Więcej goli w Warszawie na Łazienkowskiej w sobotę już nie padło i Legia, remisując z Bełchatowem 2-2, zaprzepaściła szansę na grę w Lidze Europejskiej w przyszłym sezonie. Panie trenerze, czego zabrakło dzisiaj Legii do zwycięstwa?
No, skuteczności przede wszystkim. Nie strzeliliśmy trzech bramek. Straciliśmy dwie, więc nie wygraliśmy.
A czego zabrakło Legii, by zagrała w przyszłym sezonie w europejskich pucharach?
No, tego zwycięstwa dzisiaj.